Witamy bardzo serdecznie w gminie Ogrodzieniec. Jest z nami pani minister rodziny i polityki społecznej, pani Marlena Maląg.
Dzień dobry.
Jest również wojewoda śląski, pan Jarosław Wieczorek i gospodarz tego wspaniałego miejsca, czyli pani burmistrz Anna Pilarczyk. Ja oddaję głos pani minister.
Dzień dobry. Szanowny Panie Wojewodo, Pani Burmistrz, przede wszystkim można powiedzieć, że serce rośnie. Od ponad 5 lat rozpoczęło się budowanie dobrego czasu dla polskich rodzin. Dla polskich rodzin z małymi dziećmi, ale także dla seniorów w ramach więzi międzypokoleniowej, solidarności międzypokoleniowej. I dzisiaj powiem, że miałam zaszczyt odwiedzać kilka miejsc tu właśnie na terenie gminy Ogrodzieniec, ale także mieliśmy zaszczyt z panem wojewodą złożyć w imieniu pana premiera Mateusza Morawieckiego urodzinowe życzenia najstarszej Polce, 115-latce pani Tekli. Szanowni Państwo, i wtedy wiemy, że te działania, które podejmujemy, są słuszne, konieczne i z tego raz obranego kursu nie zejdziemy. Mówiąc dzisiaj o polityce prorodzinnej, przede wszystkim zwrócę się na politykę senioralną. Od 5 lat chcemy przede wszystkim poprawić sytuację finansową polskich emerytów. Kwota, która zmieniała się, a więc ta minimalna emerytura z 880 zł, dzisiaj już to ponad 1250 zł. Ale w międzyczasie zostały wprowadzone kolejne świadczenia dla emerytów. 13. emerytura po raz trzeci wypłacana w tym roku. Dodatkowo w tym roku będzie też wypłacona 14. emerytura. I te świadczenia w tym trudnym czasie, kiedy walczymy z epidemią koronawirusa, teraz na szczęście jesteśmy na takim etapie, że mamy to światełko w tunelu, dzięki szczepieniom możemy znosić obostrzenia, tak naprawdę te świadczenia stały się swoistą tarczą antykryzysową dla seniorów, dla rodzin z małymi dziećmi, jeżeli mówimy o świadczeniu Rodzina 500+. W budżecie na rok 2021 na wsparcie programów społecznych mamy 80 miliardów złotych, w tym 36 miliardów złotych dla seniorów, właśnie na 13., 14. emeryturę, na godną waloryzację, ale także na programy, dzięki którym mogą rozwijać się nasi seniorzy i przede wszystkim jesień życia, aby mogła być jak najbardziej przyjazna. I to są takie miejsca, które tworzymy razem w tej koalicji z samorządami i za co pięknie dziękuję pani burmistrz. Właśnie kluby, domy seniora.
One powstają w Polsce i jest potrzeba, aby powstawało ich więcej. Kiedy obejmowaliśmy rządy, w Polsce było ponad 90 domów i klubów seniora. Dziś na ten moment mamy ich prawie 1000, a kolejne 113 powstanie w tym roku. Na terenie województwa śląskiego mamy już takich domów i klubów seniora 81. Kolejne powstaną w tym roku i co jest ważne, przekazujemy środki nie tylko na utworzenie, ale także na utrzymanie tych domów. Ale to jest właśnie ta wspólna koalicja, to wspólne działanie z samorządami. Ale do tej wspólnej koalicji dołączamy także organizacje pozarządowe. W polityce senioralnej jako Ministerstwo Rodziny realizujemy program Aktywni Plus. Projekty dla organizacji pozarządowych, 40 milionów rokrocznie na ten projekt przekazywany, aby mogły powstawać różne inicjatywy w obszarze aktywności społecznej, w obszarze walki z wykluczeniem cyfrowym, tak bardzo potrzebnym, bo to doświadczyliśmy w czasie epidemii koronawirusa, ale także różne zajęcia, które przede wszystkim zwiększają aktywność seniorów. Dzięki temu i widzimy, jak chętnie seniorzy chcą się spotykać, jak chętnie chcą uczestniczyć w różnorakich zajęciach. Byliśmy świadkami pięknych właśnie dzisiaj zajęć związanych z umuzykalnieniem, ale także działalnością artystyczną i to pozwala przede wszystkim realizować te cele, które są potrzebne. Ale to nie koniec. Nasze działania są systematyczne, zaplanowane i dalej będą realizowane. Kolejne wsparcie, które jest dla seniorów przygotowane, to również w projekcie Polski Ład. Polski Ład, który przede wszystkim realizuje kolejne duże wsparcia. Emeryci z emeryturami brutto do 2,5 tysiąca złotych nie będą mieli odprowadzanego podatku dzięki kwocie wolnej od podatku podniesionej do 30 tysięcy. Dzięki temu instrumentowi 91% emerytów skorzysta, a 65% nie będzie w ogóle płaciło podatku. To właśnie są kolejne wsparcia. Ale przede wszystkim zależy nam na tym, aby osoby były jak najdłużej aktywne. Aktywne pod względem fizycznym, zdrowotnym, ale także aspektem zawodowym. Przypomnę, że przywróciliśmy wiek emerytalny 60 lat dla kobiet, 65 lat dla mężczyzn, ale wielokrotnie nasi emeryci chcą jeszcze pracować, czują się na siłach, czują się w zdrowiu. To jest przywilej, z którego mogą skorzystać.
I chcemy zachęcać przede wszystkim do wdrażania młodego pokolenia na rynek pracy, dlatego też osoby, które osiągną wiek emerytalny, będą chciały dalej pracować, nie będą pobierały emerytury, również będą skorzystały z ustawy, która zostanie niedługo przedstawiona właśnie w Sejmie, z zwolnienia z podatku nie będzie odprowadzony podatek, co spowoduje, że bieżące świadczenia będą wyższe, a także będzie odprowadzana składka, która pozwoli, że kapitał emerytalny będzie coraz wyższy.